Temat pornografii jest bardzo kontrowersyjnym tematem i tutaj chciałabym dzisiaj podzielić się z Tobą i też myślę, że poprowadzimy fajny dialog w tym zakresie, że jednak wiele specjalistów e, mówi, że powiedzmy, tak jak mówisz, wszystko jest dla ludzi i powiedzmy, że wszystko w jakimś tam pewnym umiarze, że każdy z nas gdzieś tam miał potencjalny kontakt z tą pornografią czy masturbacją, więc to też jest kwestia poznawania naszego ciała i tak dalej i kwestia też powiedzmy, że spojrzenia na drugiego człowieka zupełnie przez inny pryzmat, ale też bardzo wiele specjalistów mówi jednak o tym, że ta pornografia bardziej um, szkodzi niż pomaga. I dzisiaj chciałabym temu się przyjrzeć.
A dlaczego szkodzi?
Dlaczego szkodzi? Pytanie, dlaczego w ogóle, w jakim kontekście po nią sięgamy? Jeżeli jesteśmy, powiedzmy, że w samotności, bez jakiejś relacji, jest to powiedzmy, że w jakiś sposób zrozumiałe. Kwestia, nie wiem, rozładowania napięcia, nie wiem, kwestia ciśnienia, zrzucenia napięcia, ciśnienia właśnie, jeśli chodzi o kwestię mężczyzn szczególnie, czy u kobiet również, czy w sytuacji, kiedy jest jakiś kryzys emocjonalny, czy jakaś trudność, to jednak bardzo wiele osób w taki sposób też rozładowuje swoje napięcie, ale jeżeli my jesteśmy w relacji i sięgamy po tą pornografię, no to pytanie jest, z jakiego powodu po nią sięgamy.